Cześć. Chodziłem cały tydzień, udało się znaleźć jeszcze coś. Wielu z Was pyta się, czy jeszcze leżą w lesie świeże zrzuty. Odpowiedź brzmi tak, leżą jeszcze świeże zrzuty w lesie. Trzeba jeszcze chodzić, patrzeć. Jest troszeczkę trudniej teraz znaleźć, bo już trawa urosła. Zazieleniło się i te poroża troszeczkę zarosły, więc jest gorzej znaleźć. Ale jeszcze coś tam jest. A jak do tego doszło? Zobaczcie sami. Przedzieram się tu przez taką gęstwinę. Tak sobie idę. Gęste krzaczki. I tu patrzyłem. Jest. Jest taki też usmaczek jak 2 dni temu. Świeżynka. Jest taki zrzucik. Taki jasny już. Z kilogram ma pewnie. Idę sobie, idę. I tu sobie patrzę. I leży staruszek jeden. Połamany taki. Ale zawsze coś. Ale obgryziony. Lisy miały co jeść. No dobra, idę szukać dalej. Idę sobie tędy. Ścieżką wydeptaną przez jelenie. Rozglądam się po lesie. I takie końcóweczki dojrzałem. Jest taki zrzucik. Usmaczek. Świeżynka. Jaki tutaj powycierany widać. I z takim długim to. Z taką długą odnogą. Kolega znalazł podobnego niedawno. O, i tak sobie właśnie leży tutaj.